Jest, wokoło biegania jest tyle rzeczy związanych z tym, po prostu wiesz, i, i załatwianiem gdzieś tam rozmowy ze sponsorami, i social media, Facebook, Instagram, i nagrywanie filmików, i obrabianie tego, i zdjęcia. To, to, to sam trening to jest nie tylko trening fizyczny, że idziesz na trening, robisz piętnaście kilometrów i basta, ale to jest jeszcze i ludzie, i trenowanie, i prelekcje, i to, i tamto, że no kurde, cały czas jest coś do roboty, od rana do wieczora. I ja to tak naprawdę to, to wychodzi na to, że to nie jest tak, że idziesz na osiem godzin do pracy i no to, to jest tak, jakbyś był w tej pracy po prostu dwadzieścia cztery godziny, nie?
No tak.